Uruchamiamy program E S R Disk Patcher. Klikamy Patch i wybieramy nasz obraz gry. Klikamy OK i wyłączamy nasz program. Wchodzimy teraz w I M G Burn, klikamy Write Image File to Disk, wybieramy nasz obraz płyty, ustawiamy prędkość razy cztery i klikamy Start. Uruchamiamy naszą konsolę. Wchodzimy w zakładkę E S R, wkładamy płytę z naszą grą, klikamy Launch C D V D i cieszymy się grą.